Witam serdecznie wszystkich oglądających i zapraszam na przesłanie z kart na tydzień od 10 do 16 lipca. Zacznę od znaku barana, co też ten tydzień dla Was, barany drogie, szykuję. Czytanie będzie krótkie, konkretne i na temat. Drogie barany, tutaj karty pokazują, żebyście się nie wdawały w niepotrzebne jakieś może potyczki, może spory, w jakieś, no dosłownie mówiąc, w jakąś niepotrzebną walkę. <clears throat> Bo z tego po prostu jakby wy nie wyjdziecie wygraną obronną ręką. Także może ten tydzień sobie odpuśćcie taką postawę bojową, karta mówi dosłownie. Będą Wam sprzyjać w tym tygodniu wszelkie sprawy sądowe. Jeżeli ktoś takowe gdzieś tam ma, prowadzi, to tutaj karta pokazuje, że one będą rozstrzygnięte na Waszą korzyść, czy też po Waszej myśli. Dobry to będzie czas na spędzanie czasu z rodziną, na też na dbanie o rodzinę. Jeżeli macie rodzinę, nie wiem, żonę, męża, dzieci, albo jesteście sami, to też na dbanie o siebie samego, o własne interesy. Także całkiem udany tydzień dla Was, pod warunkiem, tak jak powiedziałam, że nie będziecie się wdawać, drogie barany, w jakieś spory, iść w zaparte, nie wiem, bronić do upadłego własnego zdania. I dalej mamy byka. Byk i tydzień 10, 16 lipca. Byk 10, 16 lipca. Drogie byki, w tym tygodniu będziecie dobrze, jeżeli będziecie działać jak taka Zosia Samosia, to Wam na pewno na dobre wyjdzie. Czyli jeżeli przyjdzie Wam jakiś dylemat do rozwiązania, to zdajcie się na siebie. Karty mówią, że Wy macie dostatecznie dużo wiedzy, doświadczenia, żeby zaufać sobie, że żadni tutaj tak zwani dobrzy doradcy nie są Wam potrzebni. Możliwe jakieś tutaj wyzwania będą w sferze intelektualnej. Ja bym powiedziała taka burza mózgu, bo nie burza mózgów, bo tutaj, tak jak powiedziałam, nie będzie akurat korzystne dla Was działanie z kimś, ale samemu. Czyli mocno coś tam Was może intrygować, nurtować. Być może trzeba będzie dosyć szybko podjąć jakąś decyzję, No, decyzja na zasadzie, co zrobić, którą drogą pójść, co wybrać. Tutaj jakby będzie sytuacja od Was tego wymagała, żeby działać szybko. No i tak generalnie całkiem udany tydzień, jeżeli zdacie się tylko i wyłącznie na siebie, drogie byki. I dalej idę do bliźniąt. Bliźnięta i tydzień od 10 do 16 lipca. Drogie bliźnięta, kasa Wam trochę tam sypnie kasą. Sytuacja pokazuje jakiś wpływ może gotówki. Generalnie polepszenie sytuacji materialnej się pokazuje. Najprawdopodobniej za sprawą jakiegoś Waszego partnera, przyjaciela, osobę, którą darzycie zaufaniem, uczuciem. Czyli on może mieć jakiś tutaj wpływ na to, że Wam się finansowo będzie dobrze wiodło. Karty też pokazują, że bardzo dobry to będzie tydzień do zaczynania nowych spraw związanych z pieniędzmi, czyli na przykład podpisywanie umów o pracę, jakichś kontraktów, czy też zaczynanie nowej pracy. Karta mówi, masz zielone światło, tutaj jest bardzo duży potencjał, czy też jakieś inwestycje, czynienie jakichś inwestycji, które w późniejszym czasie przyniosą Wam oczekiwane, czy też nawet bardziej niż oczekiwane efekty, rezultaty. No i też dobry tydzień dla osób, które są samotne, szukają partnera, partnerki. To karta mówi, drogie bliźniaki, że macie szansę poznać taką bratnią duszę, osobę, jak ja to mówię, gdzie spotykacie się, a macie wrażenie, że znacie się lata całe. I dalej mamy raka. Rak i tydzień 10, 16 lipca. Rak i tydzień 10 do 16 lipca. Co tutaj u Was, drogie raki? No przede wszystkim będzie bardzo intelektualnie. Tylko żeby ten intelekt nie sprowadzał się też do tego, że będziecie myśleć, co by było gdyby, co by było jakby, a co będzie. Bo karta pokazuje takie dosłownie może trochę bujanie, śnienie na jawie, bujanie w obłokach i takie myślenie życzeniowe, jakieś szykowanie scenariuszy w sytuacji, tak jak powiedziałam, a co by było gdyby. To Wam może pochłaniać dużo energii, może nawet sen z powiek spędzać, że wieczorem będziecie w łóżku zamiast tutaj odpoczywać, to właśnie myśleć, czy też projektować sobie <clears throat> jakieś sytuacje, które ewentualnie mogą się mogą się wydarzyć. Karta pokazuje jakieś tutaj dobre też pieniądze, czy generalnie pomoc finansową, albo ktoś Wam poda pomocną rękę, informacji cennej udzieli. Na tym możecie zarobić, czy też to będzie informacja, gdzie zyskacie materialnie, zyskacie finansowo. Tutaj każdy niech przełoży na swoją sytuację, co może zyskać, bo jeden cenną informacją finansową może być oferta pracy, którą ktoś tam gdzieś podpowie, dla innego może być to oferta jakiegoś kursu, który później wydacie na jego pieniądze, ale on Wam później zaowocuje w przyszłości. No tutaj jest jakby wachlarz możliwości bardzo, bardzo szeroki. I dalej idę do lwa. Lew i tydzień 10-16 lipca. Lew i tydzień 10 do 16, 10 do 16 lipca. Karty pokazują, drogie lwy, że... Co tu pokazują w zasadzie te karty? No generalnie na dobrą zabawę, ja bym powiedziała taką też możliwość skoku w bok. Ktoś tam, jeżeli jesteście oczywiście osobami zajętymi, to ktoś tam może na Was wędkę zarzucić, komuś się bardzo spodobacie, wpadniecie w oko. Tylko mam tu też taką sytuację, że Wy jakby się troszeczkę wywyższacie, no znacie swoją wartość i to nie chodzi, żeby tu Was jakoś zniechęcać do jakichś nowych znajomości, ale ja bym powiedziała, że ta znajomość to tak trochę, jak to się mówi, za wysokie progi na Twoje nogi. Czyli może ten kandydat czy kandydatka trochę Wam do pięt gdzieś tam nie dorastać, więc uważam, że no po prostu to nie będzie jakaś znajomość na lata całe, ale jakaś chwilowa, krótkotrwała. Uważajcie też w środowisku albo pracy, albo w środowisku, w którym gdzieś tam się obracacie na co dzień, bo karty pokazują, że ktoś Wam może kłody pod nogi podkładać. Czyli może bym się na przykład współpracownikom jakoś nie zwierzała ze swoich dylematów, problemów. Karta też tutaj mówi, żeby działać samemu. Podobnie tak jak to było u byka, Wy jesteście osobą kompetentną, Wy macie doświadczenie, macie potrzebną wiedzę, także tak zwani dobrzy doradcy nie są Wam potrzebni, którzy a propos też mogą tą Waszą niewiedzę jakoś tam wykorzystać na Waszą niekorzyść, na zasadzie doniosą uprzejmie szefowi, że czegoś nie wiecie, albo rozgadają gdzieś tam w waszym środowisku, no i wtedy przyjdzie świecić oczami, czy też sytuacja może Was trochę niemiło zaskoczyć. Dalej idę do Panny. Panna 10-16 lipca. 10-16 lipca, znak Panny.
Co tu mamy, drogie panny? Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Ja bym powiedziała tak, że pieniądze, takie dostatek materialny, będziecie sobie mogły dużo w tym tygodniu na dużo pozwolić, czy też to będzie dobry tydzień na przykład na jakieś zakupy, które na przykład, no nie wiem, ktoś kupuje pralkę, lodówkę, no nie kupuje tego co miesiąc, czyli zakupy, które mają służyć na długi czas. Karta mówi tutaj o powodzeniu w tej materii, czyli generalnie to, co kupicie, to będzie Wam faktycznie te lata całe służyć. Co tu jeszcze karty pokazują? Możliwe jakiś prezent od kogoś dany, ale nie na zasadzie takiej, że to nie będzie jakaś premia uznaniowa, że na coś zasłużyłyście, bo musiałyście na to pracować. Tu jest powiedziane raczej, że danie coś za nic, czyli mogą to być pieniądze, ale to może być też jakaś cenna dla Was informacja, którą później wykorzystacie, drogie panny. I dalej idę do wagi. Waga i tydzień 10-16 lipca. Co tutaj u Was, drogie <clears throat> wagi? Karty pokazują zadowolenie materialne. Podobnie tutaj karta u panny pokazywała sytuację, gdzie będzie dobry, dobry tydzień, dobry czas na inwestycje, na przykład zakup czegoś, co ma Wam służyć lata całe, tak jak taki przykład tutaj pralka, lodówka, zmywarka i tak dalej, czy też samochód. Karta pokazuje też, że będziecie postrzegane w tym tygodniu jako osoba kompetentna, jako będziecie może dostrzeżone, bo może nikt tego wcześniej jakoś tam nie wyciągał na wierzch, czy nie zauważył. W każdym razie możecie stać się pewnego rodzaju autorytetem dla innych, czy to przez jakąś sytuację, która się wydarzy, czy to przez Waszą wiedzę, zaradność. No w każdym razie bardzo, bardzo udany tydzień, także drogie wagi, korzystajcie z możliwości. No i dalej idę do Skorpiona. Skorpion i tydzień 10-16 lipca. Skorpion i tydzień. O, tutaj dwie karty wypadły, niech będą dwie.
Co my tutaj mamy? Ja bym powiedziała podróże. Karty pokazują możliwe gdzieś tam jakieś drobne, dalsze czy bliższe wyjazdy, tylko zaplanowane. Co więcej, to będą jakieś miejsca, o których już nie będą jakieś spontaniczne wyjazdy, tylko miejsca, o których dosyć może długo myślałyście, drogie skorpiony, jak to będzie, jak tam będzie i tak dalej. Czyli jakaś planowana wcześniej podróż. Karty też pokazują, że jeżeli macie jakieś sprawy sądowe czy z jakimiś wysokimi urzędami związane, to tutaj karta wróży Wam powodzenie. Jeżeli zdacie się na swoje kompetencje, na swoją wiedzę, karta pokazuje Was jako tą osobę, która może jak najwięcej tutaj zdziałać. Czyli jeżeli liczycie na jakieś znajomości, to akurat to nie będzie miało żadnego wpływu. I dalej idę do Strzelca. Strzelec i tydzień 10, 16 lipca. 10, 16 lipca, Strzelec. Drogie Strzelce, bardzo dobry tydzień na podpisywanie wszelkiego rodzaju umów. No tutaj już nie mówię, czy to będzie umowa o pracę, czy umowa jakaś kredytowa. W każdym razie przyświeca Wam szczęśliwa gwiazda i jakby to, co tam zapisane gdzieś małym druczkiem, zostanie Wam też wyłożone, czyli nic Was w przyszłości negatywnie nie zaskoczy. Karty pokazują tylko jakieś drobne niedomagania zdrowotne dosłownie, czyli uważajcie, drogie Strzelce, ogólnie rzecz biorąc na swoją odporność, żeby gdzieś tam może nie zapracować się, nie przepracować się i później też jakieś niedomaganie może Was dopaść. I dalej idę do Koziorożca. Koziorożec 10, 16 lipca. Drogie koziorożce, w tym tygodniu <clears throat> tutaj pewne może kwestie, które są dla Was ważne, ja bym powiedziała, że nie zostaną finansowe. O, karta mówi o finansach, jeszcze nie dodałam tego. One mogą Wam nie być przedstawiane faktycznie, jakimi są. Czyli na przykład, jeżeli chcielibyście zmienić pracę, ktoś Wam podsuwa jakąś umowę, mówi o korzyściach z tej pracy, jakichś w superlatywach się wypowiada, no to tutaj też karta Księżyca mówi, że sprawa ma też drugą stronę medalu. Czyli we wszelkich sprawach finansowych ja bym w tym miesiącu na Waszym miejscu była bardzo, bardzo ostrożna. Raczej bym się powstrzymywała przed, nie wiem, jakimiś wydatkami, zakupami, które <clears throat> są związane z wydaniem dużej sumy pieniędzy, nie wiem, z jakimiś umowami kredytowymi i tego typu historiami. Tak samo, jeżeli by ktoś chciał od Was pożyczyć pieniądze, no albo Wy będziecie chcieli pożyczyć, to też ten tydzień nie będzie do tego najlepszy. Karta też pokazuje, że w pracy, nie, żeby się nie dać wykorzystywać, bo tu karta pokazuje, że taki przykład, że jeden robi, a dwóch stoi się patrzy, a pieniądze biorą za to wszyscy trzej, czyli nie bądźcie tą jedną osobą, która się napracuje, a wszyscy zgarną tutaj za to, dosłownie mówiąc, kasę. No ale to może też nie być kasa, może to być też takie przysługi, tak, że ktoś poprosi Was o pomoc, Wy oczywiście chętnie pomożecie, a jeżeli Wy będziecie oczekiwać pomocy, no to ten ktoś może tego po prostu, w cudzysłowie mówiąc, nie pamiętać. Także bądźcie koziorożce ostrożne, nie bądźcie naiwne, nie dajcie się wykorzystywać. I dalej idę do wodnika. Wodnik i tydzień 10-16 lipca. Co my tutaj mamy, drogie wodniki? Przede wszystkim dobrą sytuację finansową, ja bym powiedziała taki dostatek, jakby to powiedzieć, takie, że niczego Wam nie będzie w tym temacie brakowało, ale karty pokazują, żeby nie było tak kolorowo, to żebyście trochę o swoje zdrowie zadbały, bo być może te pieniądze, które gdzieś tam macie zgromadzone, trzeba będzie wydać właśnie na jakieś leczenie. Karty pokazują dosłownie cięcie, czyli może to być wyrwanie zęba, ale to może być też jakiś poważny zabieg, operacja. No i jakieś krótkie podróże w tym tygodniu Was czekają. Także ja bym powiedziała, drogie wodniki, jeżeli macie jakąś tutaj zabieg, operację do przeprowadzenia na Was, tak, coś Wam tam dolega, ale zwlekacie z wizytą u lekarza, to ten tydzień będzie dobry, żeby w końcu tego lekarza się udać, nie odwlekać, nie przeciągać terminów. I dalej idę do ryb. Ryby i tydzień od 10 do 16 lipca.
W tym tygodniu karty pokazują, że drogie ryby, że możecie się poczuć trochę takie samotne, czy też wyobcowane, odosobnione, ale też karty mówią, że to wcale Wam jakoś tutaj nie będzie przeszkadzać, że Wy, osoby, które są introwertyczne, które lubią spędzać czas sami ze sobą, to jakby wyjdzie im po prostu, powiedziałabym, na dobre, nie potrzebujecie jakiegoś tutaj innych osób do tego, żeby poczuć się dobrze. Karty też pokazują, żeby zaopiekować się takim wewnętrznym dzieckiem w sobie, dosłownie karta mówi, czyli <clears throat> zadbać może o swoją duchowość, o to, że nie tylko dbanie o rodzinę jest ważne, o to, żeby było w domu posprzątane, ugotowane, ale też po prostu o Was samych. Dobre sprawy, dobre wyniki pokazują się w sprawach sądowych, jeżeli takowe macie, albo jakichś urzędowych, wyższych instancjom urzędów. Jeżeli gdzieś takie sprawy się w Waszym imieniu toczą, to karta pokazuje tutaj sukces w tym tygodniu. Ja życzę wszystkim udanego tygodnia, osobom, które wybierają się na urlop, owocnego urlopu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.